Rybna w Tarnowie ma swój własny mrok. Nie taki, który widać od razu, raczej taki, który osiada na bruku i czeka. Zawsze coś wisi tu w powietrzu, nawet gdy nic się nie dzieje. Minęło kilka dni od tamtego porannego spotkania we mgle. Cisza zdążyła przykryć ślady, ale nie pamięć. Dziś, skręcając w stronę Wałowej, zobaczyłem go ponownie. Stał oparty o ścianę, kapelusz nisko, dłonie w kieszeniach. Nie wyglądał na kogoś, kto czeka, raczej na kogoś, kto już wie. Żar zapalniczki przeciął noc na ułamek sekundy, jak sygnał, jak ostrzeżenie. Dym uniósł się powoli. Nie spieszył się nigdzie. W Tarnowie niektóre historie same chcą być opowiedziane, a ta dopiero się zaczyna.